Riflecx Gun Care System to kompletny system umożliwiający kompleksową pielęgnację broni palnej, by działała długo i niezawodnie. Wszystkie preparaty produkowane są w Polsce. Uzyskały pozytywną opinię Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia i Instytutu Technicznego Wojsk Lotniczych. Smar stały teflonowy. Dzięki zawartości oryginalnego teflonu działa antykorozyjnie, regeneruje mikrouszkodzenia, a także doskonale zmniejsza tarcie elementów ruchomych broni. Nie gęstnieje nawet w ekstremalnie niskich temperaturach do minus sześćdziesięciu stopni Celsjusza. Bezpieczny dla użytkownika, nie zawiera szkodliwych substancji. Bezpieczny dla wszystkich powierzchni, metal, tworzywa sztuczne, guma i tym podobne. Stabilny przy dużych obciążeniach. Tiksotropowy, wodoodporny, niepalny. Zabezpiecza powierzchnie metalowe przed korozją. Riflecx Gun Care System do nabycia online lub stacjonarnie. Listę sklepów znajdziesz na stronie internetowej rifle c x kropka com.